Gwincior jest już założony, teraz czas na żółte poliuretany Strongflex. W tym momencie już Win Policaj po mnie jedzie i blokuje ten film, bo fani Mercedesa oczywiście już płaczą, że robię z niego taczki. Słuchajcie, pamiętajcie, że każdy swoje auto może robić tak, jak chce. Ja tutaj celuję w pięćset koni i seryjne zawieszenie nie ma szans po prostu tutaj z tą mocą sobie tutaj poradzić, bo nadaje się co najwyżej do toczenia pięćdziesiąt w mieście. Zostawiam was z tym pięknym warsztatowym A S M R. Jak chcecie najlepsze poliuretany dostępne na rynku, to wbijajcie na strongflex kropka p l. To oczywiście polski sklep.
What?
Oj, z tylnymi sankami to będzie męczarnia. osiem wahaczy, pff, a to jest efekt końcowy przodu. Jaram się niesamowicie, dajcie znać, jak wam leżą te czerwone elementy.
Kto nie obserwuje, temu korba bokiem wylatuje.